Jacek Sempoliński, obraz zatytułowany Czaszka. 1983 rok, więc już naprawdę bardzo niedawno. To bardzo mocno oddaje też ekspresję, działanie artysty. Ja zawsze, gdy patrzę na ten obraz, to sobie wyobrażam Sempolińskiego, jak on naprawdę to przedziurawia jakimś nożem i rozdrapuje. Tutaj chodzi o to, żeby nie patrzeć na sam obraz, ale widzieć ten akt ekspresyjny, ten akt dewastacji. A czaszka? Tylko tyle nam podpowiada tytuł. Ale z czym nam się może kojarzyć czaszka? No z jakąś śmiercią. Czaszka, inaczej Golgota, to może się też nam związać z jakimś takim motywem pasyjnym. Śmierć. Być może ten obraz jest bardzo źle wyeksponowany. Nie wiem, trzeba by było zapytać Sempolińskiego, ale Włodzimierz Nowaczyk, kurator malarstwa nowoczesnego, on jakby odpowiada za to i projektuje, mówi projektantom, jak to ma być. Tutaj też, jak Państwo bardzo słyszą z Państwa z branży, jak ta wentylacja bardzo głośno chodzi. Państwo mogą też to ocenić, czy tak powinno być, czy nie. Bo ja się czuję, jakbym był ciągle gdzieś na lotnisku, gdzieś przy jakimś pasie startowym, słysząc ten taki dźwięk.
Gdyby nie ta instalacja.